A warning to the people, the good and the evil. This is war. To the soldier, the civilian, the martyr.
Cześć, z tej strony Mezer i
Jonek, siemanko.
będziemy nagrywać y, typ Survival. Pierwsza mapa to Resistance.
Na mapie Resistance.
No właśnie.
Dobra, odpalamy.
Witamy ponownie. Siema. I zaczynamy.
Wszystko git majonez jest.
Ta, lagów nie ma. Czekaj, ja ponaprawiam samochody. E, tu się... Aha. Wszyscy na ciebie poszli. Ja będę miał chyba tylko dwa zabójstwa. <laughs> No i patrz. Ofiary dwie.
Dobra, pięć.
Dobra, wciśnij F pięć.
No, trzeba siano zbierać.
No. Jeszcze nie wiem, co sobie kupię. Chyba kupię jakąś lepsze.
Pierwsze cztery rundy są fajne. Na kosy wszystkich.
Mi się podobają pierwsze piętnaście. Później jest coraz trudniej. Teraz wszyscy na mnie. Dobra, są tam jeszcze. Co i będziemy nagrywać jeszcze takie e, różne te, nie? Różne mapy.
Dobra, lecimy dalej. Daję w piątkę.
Dobra, jak mam trzy tysiące.
Nie, tu nie ma co teraz.
Zacznę naprawiać samochody.
No.
Jeden naprawiony. O, pies biegnie.
Gdzie ten pies? Spróbuję go z kosy. Czekaj, gdzie wytłumaczę. Dostał. Dobra. Ja tam na razie karabinu nie biorę.
A ja sobie coś kupię.
Chociaż nie, no wezmę. Nie, dobra, nie biorę. Ja tam pójdę.
Kupię sobie pistolet maszynowy.
No wiesz, ja mam chyba ciężko, ja mam tu wszystkie bronie do wyboru. O, snajperki.
Karabinów jeszcze nie mogę.
Ja już wszystko, znaczy no, ja nie mogę tylko tych lekkich maszynowych, czy jak one tam mają.
A już są ci lepsi.
Tak, nie o dużo, ale lepsi. Bo mam karabiny. To jest chyba tylko rozgrzewka.
Wszystkie fragi były.
Ty prawie zginąłem, jakie mam hejcie z tym modelem. Mam nadzieję, że teraz ci będzie dobrze słychać.
Weź kup predatorka. Kup predatorka na ten.
No to kupię, ale jeszcze nie teraz.
Kolosy.
No jeszcze nie teraz. Właśnie czemu F pięć nie wciska?
Do A C R.
Ja teraz zaczynam jechać.
Lecę do ciebie.
Tylko do mnie nie strzelaj. Idę kupię sobie celownik.
A C O G.
Trzeba kupić jakiś oddział, żeby nam raźniej było.
To ja kupię oddział z tarczami, ale to później. Muszę na razie broń sobie zrobić. Żeby ona jakoś wyglądała.
Masz jeszcze drugą szansę?
Mam.
Spoko. O, ja biorę jeden, ty bierz drugi.
Dobra, ja biorę tak. O M G, on strzela. Mój jest ten, który się dymi.
Dobra.
Szybko poszło. Wciśnij F pięć. Nie będziemy czekać aż.
Czekaj, tylko se amunicję kupię, dobra.
Ja mam ostatnie osiemdziesiąt naboi w przeładowaniu, nie? I do wyszczelenia stąd.
trzydzieści jeden fal, nie? Czy ile?
Co mówisz?
Ile jest fal?
Nie wiem.
Myślę, że trzydzieści jeden.
Ja wiesz, nigdy do ostatniej nie... Więc nie mam pojęcia ile.
Ja najdalej jest szósta.
Ale wiem, że będzie super. Idę kupić naboje. Dobra, wciśnij F pięć.
Czekaj, bo ja sobie coś kupuję tu. La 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 la.
Aha. Czekaj, to nie wciskaj.
Predator.
Ja też. Ja kupię sobie zrzut.
Predatorka trzeba. Na kolos.
Ja sobie kupię pewną rękę. Jak wiecie, pewna ręka y, powoduje to, że mamy większą celność y, z biodra. Strzelając z biodra.
To są ci, co sam, ci samobójcy.
No. Bez sensu trochę oni są, bo strzelisz im jedną naboje, jeden nabój i już odpalają. A już nie mam drugiej szansy. Już mi druga szansa wyszła.
No to nawet droga.
Tak wygląda samobójca. No i tak się właśnie wysadza, dlatego samobójca. Dobra, puścimy tą pewną rękę.
Chodź tu kampimy, to będą musieli tu przybiec. O, znowu psina. Chyba od pleców. Gdzie ona jest? Jak zwykle samobójca, to standard. Bardzo tego psa. Ja muszę na razie przeładować. Samobójca kończy. Sorry, że nie postrzeliłem.
Git.
Dobra, kupię ten delta. Znaczy nie delta, tylko z tarczami oddział. Ale to później, bo teraz chyba będzie kolos.
Ja lecę po ammo.
Ja też, bo teraz będzie kolos. Jeżeli nie wiecie, co to kolos, jest to mocno opancerzony człowiek. Który, no taki boss jakby.
Mam predatorka.
Ej, taki, można kolosa nazwać bossem, nie? Omek.
No. Dobra, ja go biorę.
No właśnie. Co ty go bierzesz? Ja ci pomogę. Zginiesz i co będzie? Ej, wycofaj się. Ej, jeszcze nie teraz. No i po tobie.
Już go nie ma.
A nie, żyjesz. Dobra. Myślałem, że będzie po tobie. Aby się śmiał, gdyby ci wlazł pod most.
Kupuję oddział Delta.
Ja z tarczami mam.
I Predatora.
Czekaj, puszczamy je? Dawaj. Ty puść delta, ja z tarczami. Będzie raźniej. Gdzie oni sobie lądują? Dobra. Dobra, mój oddział już jest, ale będzie się bardzo wolno poruszać. Ej, umiesz przełączać się w jednego z tych? Z tych ko kolesi?
Co? Nie.
No ja też nie, ale chyba się da, bo jak widziałem na YouTubie, to jakoś się to przełączali.
Postawić działkę z tarczą.
Dobra, na razie jest gites. Majonez.
No właśnie, dobra, my tu będziemy przykapować, nie?
Muszę twojemu wlepić karnego kutasa.
<laughs>
Bo źle zaparkował.
No.
Karny kutas. Nie.
Dobra, jestem, musiałem zrobić małe wcięcie w filmie.
No, zostałem cię osłaniać.
No dobra, dzięki.
<laughs> Jakbyś nie zdążył.
Dobra, tam chyba tylko jedna fala przeszła, nie?
Mam nadzieję, że będzie mnie lepiej słychać niż w poprzednim filmiku.
No ja też. O, ci są silniejsi. Ty weźmij jakiś tarczą? To sobie tarczę wezmę. Ale brakuje u mnie jednego z tarczą chyba, bo mam tylko dwóch.
A u mnie ile jest? Wszyscy są czy nie?
No, wszyscy. U mnie tutaj jeden leży, ale tarczy nie ma. Masz może tarczę?
Kupię ammo i kupię jakieś działko.
Też lecę po ammo.
No nie mogę. Pisze, że pełny. Nie wiem czemu. Aha, bo mam chyba atak.
Ja kupię działko z granatnikiem. Jak wiecie, po nazwie można się domyślić, że strzela takimi bombami małymi. A i zginąłem, możesz mnie uleczyć? Znaczy, idę kupić drugą szansę.